Przepraszam, zawaliłem sprawę. <laughs> Tylko tak ci powiem, niby to miały być papryki, okazały się pomidory, prawda? <laughs> Miałem kochanego dziadka, który był uczestnikiem I wojny światowej i właśnie uczestnikiem również Korpusu Hallera, więc żołnierzem polskim walczącym o niepodległość, który opowiadał swoje przygody wojenne, swoje burzliwe 6 lat, prawda, początkowo w armii carskiej, potem w Wojsku Polskim, no i w niewoli niemieckiej i potem przybycie do Rajgrodu, związane chociażby z dramatycznym przeżyciem rodzinnym, bo kiedy wracał wieczorem 26 czy 7 listopada 1918 roku do Rajgrodu, akurat tego dnia rankiem pochowano jego ojca, więc mego pradziadka. No i oczywiście te wszelkie opowieści, prawda, rodziców, sąsiadów, mnie to niesamowicie wszystko interesowało. Zacząłem to wszystko spisywać. Zacząłem się interesować własną rodziną, a że własna rodzina zasiedziała jest w tej miejscowości, a w parafii, a w tym regionie jeszcze dłużej, a więc w grę wchodzą już wieki XVIII, może XVII. Zacząłem szukać coś więcej o tym regionie, gdzie oni mieszkali, czym ten Rajgród był. No oczywiście przeszłość okazała się bardzo, bardzo interesująca. A więc schodzimy do tej mojej szklarenki. Niewielka szklarnia, 3 na 10 metrów, prawda, ale tutaj ciekawa, prawda, sprawa, a więc papryki, czarny kolor. Pokażę Ci fajną ciekawostkę, która jest takim moim eksperymentem. W tej szklarni posadziłem właśnie ten ciepłolubny winogron. Muszę go sukcesywnie podlewać, a żeby podlewać, to oczywiście doprowadziłem tutaj wodę ze swojej studni, gdzie mam taki, prawda, baniaczek. I na skutek promieni słonecznych ta woda nagrzewa się, a więc podlewam roślinki, załóżmy, ciepłą wodą, bo nie ma wówczas szoku termicznego dla tych roślinek. I mam różne gatunki pomidorów, jak chociażby te przepiękne, takie malutkie, nazywane gruszkowe, czy nawet koktajlowe, smaczne bardzo, prawda. Mam też malutkie poletko, papryki różnego gatunku, czerwone, żółte, papryki chili, no między innymi tutaj chociażby taka papryka, chociażby jak ta jabłkowa, bardzo smaczna. Rośnie chili na dole i możemy właśnie go zerwać. Jest to coś piorunującego, jest bardzo, prawda, papryka ostra, winogrona są wyjątkowo słodkie, bardzo ich jest dużo. Na końcu mam też bardzo fajne, ciekawe pomidory, późne, ale będą bardzo duże. To są właśnie te tak zwane bawole serca, bardzo smaczne pomidory, prawda, które jeszcze mi dojrzeją w tym roku na pewno, chociaż mamy połowę września, ale szklarnia jeszcze Rodzi w październiku, aż praktycznie do większych pierwszych mrozów. Ja prawie wszystko, to jest moja wszystko uprawa, tu od góry aż do dołu. Za to dopiero za tym szkłem to zaczyna się żony, warzywo takie drobniejsze, jak marchew. Oczywiście szklarnię całą zaprojektowałem sam, kolega mi pomógł zbudować fundamenty betonowe plus zbrojenie całe, zaś cały dach to jest mojego pomysłu, sam wykonałem przy pomocy ojca, wklejanie szyb, obróbki potem blacharskie, sam wszystko robiłem. Jesteśmy nad Jeziorem Rajgrodzkim. Jezioro Rajgrodzkie, jedna z największych powierzchni w kraju, 1514 hektarów. Akurat znajdujemy się nad zatoką wschodnią tegoż jeziora, gdzie umiejscowiony jest Rajgród. A prapoczątki Rajgrodu to nic innego jak rozległy cypel z tak zwaną górą zamkową, naturalne polodowcowe wzniesienie, które kiedyś tam ktoś wymodelował, żeby stworzyć warownię. I właśnie to byli Jaćwingowie, którzy nazwali to miejsce Raj. No i w pewnym etapie dziejów nasz wielki król, Kazimierz Wielki, postanowił tutaj wybudować swoją warownię, twierdzę. Był to najdalszy zasięg Mazowsza na tym terenie. No i oczywiście budowa zamku to budowa państwowości na tym terenie. Po przeciwnej stronie był już zakon krzyżacki, no i krzyżacy nie dopuścili do tego, aby w roku 1360 powstała tutaj potężna twierdza ostatniego z rodu Piastów. Jesteśmy na zboczu Góry Zamkowej, w przeszłości warownia jaćwieska nazywana Raj. I tu ciekawostka, raj nie pochodzi od słowa biblijnego raj, tylko od jakiegoś starojaćwieskiego, starolitewskiego raj, raistas, co znaczy błota, mokradła, tereny niedostępne, co potwierdza topografia tego terenu, bo przecież Jezioro Rajgrodzkie, jakieś potoki, rzeczki, bagna, niedaleki kompleks Czerwonego Bagna, więc wszystko to tworzyło w istocie naprawdę tereny niedostępne. Jesteśmy na Górze Zamkowej, wzniesieniu sięgającym 15 metrów ponad lustro wody Jeziora Rajgrodzkiego. Przed nami panorama tegoż jeziora, widok na dwa cyple w głębi i między tymi cyplami praktycznie zaczyna się już zbiornik główny tegoż jeziora. Na nim daleko, daleko majaczy wyspa Sowiak, dzisiaj wyspa zalana, prawda, wodą, gdzie raj dla ptactwa. No jezioro bardzo rybne do tej pory. Cieszymy się, że dalej żyją w nim tak smaczne ryby jak chociażby węgorze i sielawy. Mamy przekazy, prawda, historyczne, które mówią o tym, że już dawniej, dawniej nie kto inny jak Żydzi handlowali wędzonymi Węgorzami i sielawami. Sielawa, jedna z najsmaczniejszych ryb, można ją dzisiaj nawet kosztować w jednym, prawda, z miejscowych barów w Rajgrodzie. Samo jezioro jest dość głębokie, głębokość maksymalna do 52 metrów i właśnie największa głębia, ten największy głęboczek znajduje się między tymi cyplami praktycznie. Oczywiście proszę, częstujemy się, jemy sielawę, ale jemy sielawę po rajgrodzku, czyli żadne widelce, żadne noże, żadne, prawda, instrumenty po rajgrodzku, czyli dwie ręce. Sielawkę bierzemy w prawą rękę, najpierw wyciągamy z grzbietu płetwę grzbietową, jednocześnie przechodzimy do płetw brzusznych, jednocześnie oczyszczamy ją z tej wędzonej powłoki, czyli skóry. Wszelkie płetwy jak usuniemy, tu, prawda, jeszcze płetwa podogonowa, zostawiamy, prawda, ogonek. Niektórzy jedzą w całości, są tacy smakosze, ale my przede wszystkim zaczynamy od gryzienia grzbietu, który nie ma ości. No przypominam, sielawa ma tylko, prawda, kręgosłup i ości żebrowe. Więcej w nim ości nie spotkamy. A to, co najsmaczniejsze, właśnie jemy od góry z pięknym, smacznym, smaczniejszej ryby na świecie nie ma, jak rajgrodzka sielawa. O, i jesteśmy na tarasie nawiązującym do średniowiecznych umocnień obronnych z drewna. Jest to taras widokowy, który w roku 2000 posłużył jako ołtarz dla koronacji obrazu Matki Bożej Rajgrodzkiej, stąd wyniosły krzyż. A krzyż dzisiaj ma bardzo wielkie znaczenie tutaj, ponieważ jest doskonałym punktem orientacyjnym dla żeglarzy, bo przecież prawie że u podnóża góry mamy jeden z piękniejszych ośrodków żeglarskich, Jacht Klub Arkus, przystosowany do potrzeb osób niepełnosprawnych. No, zbudowałem tą wiatę, wybrukowałem tutaj właśnie wewnątrz z kamienia. Elementy drewniane wykonałem na heblarce, na pilarce. Oczywiście pomaga mi starsza córka plus mój ojciec. No oczywiście wiata będzie służyć wszystkim jako takie, no, nowoczesne grillowisko. Nawet można tu na odpowiednim podbudowie jakieś mini ognisko robić, coś takiego, prawda. Zakładam zacisk, mocuję tak zwaną łatę, czyli prowadnicę, przy której będę teraz heblował taką grubszą listwę, po prostu i ościeniał i równam. Aczkolwiek mam tutaj teraz piły nie ma, jest tylko po prostu jedna zasadnicza heblarka plus taki frez, który mi daje pewne możliwości. Teraz biorę w ręce tą deskę, patrzę, z której strony ją będę heblować, ustawiam odpowiednio w ręce, idę teraz do włącznika, włączam heblarkę. Wiata jeszcze będzie wykończona, zamierzamy tutaj, prawda, dodatkowe elementy wprowadzić. Ja mam to, co pozostało po, załóżmy, moich rodzicach, jakieś drewniane koło od wozu, mam jakąś starą podkowę na czymś tam, bezmiar, czyli wagę dawniej używano. Można tu wszystko gdzieś to będzie umieścić, dlatego chociażby ta płaska taka, prawda, ścianka z grubych desek.
I czasami godzinami w tym siedzę. Proszę sobie wyobrazić, przez ponad 500 lat przez środek Jeziora Rajgrodzkiego istniała granica państwowa. Granica, która przestała istnieć w 1945 roku. Przecież tam za granicą to nie był nikt obcy, to byli Mazurzy, którzy od XVI-XVII wieku byli tam osadzani. Tam tworzyli wsie o nazwach typowo polskich: Wiśniewo, Lisewo, Jędrzejki, Skrzypki. No przecież to wszystko słowiańskie nazwy. A jeżeli była granica, no to było takie zjawisko, które potocznie nazywamy tutaj miejscową gwarą szmuglem albo przemytem. Przemycano przez jezioro, przemycano przez miejscowe lasy, jakieś tereny niedostępne, gdzie ten strażnik czy celnik praktycznie nie docierał lub rzadko przechodził. W okresie międzywojennym oczywiście była tutaj Straż Graniczna, nawet komisariat Straży Granicznej. Czym szmuglowano? No wszystkim, co się opłacało, również końmi, również, prawda, bydłem, ale i zbożem. Znam opowieść jednego z moich sąsiadów, który nawet kajakiem brezentowym w okresie międzywojennym przez jezioro przemycał nic innego jak pszenicę, zboże, które miało dobrą cenę w Prusach. Tu zaś można go było kupić znacznie taniej. No oczywiście pewnego razu przemycał łodzią czy tam jakimś kajakiem tę pszenicę. Była wyższa fala, niestety wywróciło go, pszenica poszła na dno. Ale mówi, słuchaj, nie było to stracone, ty wiesz, jakie potem ryby w tym miejscu można było łowić? Północno-wschodni zasięg państwa Kazimierza Wielkiego powodował to, że król ten chciał po prostu tutaj umocnić swoją państwowość poprzez budowę zamku murowanego, czyli twierdzy. Krzyżacy zaś swoje aspiracje terytorialne rościli praktycznie aż po Biebrze. Nie na rękę więc im było budowa takiego zamku, takiej twierdzy kazimierzowskiej tutaj, dlatego zniszczyli. Rozpoczęto budowlę, rozgonili budowniczych. Pozostała tylko nazwa Góra Zamkowa. Bo tutaj mam to właśnie małą gruszkę, typowe te klapsy, aczkolwiek to są gruszki już nowoczesne, te odmiany nowe nie rosną takie wysokie, prawda? Zwróć uwagę na gruszę tutaj, którą wsadził kiedyś mój dziadek. I druga jeszcze tam klapsa taka wielka przy orzechu. Nie mogę powtórzyć, bo trudno mi zaszczepić tę starą klapsę. Ona ma zupełnie inny smak niż ta nowa klapsa. Rzekomo niepowtarzalne, to tak jakbyś smakowite lody jadł. Te jabłka są dopieszczone w ten sposób, że od samego początku, jak jest za dużo, ja przerywam, zrywam potem takie niekształtne, jakieś robaczywe. Prosta sprawa, zobacz, to ma już jakąś przygniecenie, to ma troszkę wgłębienie tutaj, prawda? To jabłko jest mniejsze, tamte już ledwo wisi, a więc spadło. Szukamy następnych jabłek, zobacz, jakie dorodne tutaj wisi.
Tutaj też mam pod spodem, o, przynajmniej tu zawsze usuwam liście zeschłe jakieś tam, prawda. Zobacz, tutaj ma jakieś, prawda, już robaczek wszedł, ale oczywiście ja nie pryskałem tego żadną chemią. W tym roku rok niekorzystny, ponieważ bardzo mokry. Wiele jabłek przed czasem spada. Bywały takie, które nawet na tak zwanym pniu, czyli na gałęziach już zaczynały podgniwać. Ja też je usuwałem, no ale to, co zostało, to już jest naprawdę najbardziej wartościowe. To, co trzeba będzie zbierać do skrzyneczek, przynajmniej do nowego roku będą smaczne, smakowite. 5,5 roku pracowałem jako nauczyciel, oczywiście studium nauczycielskie, kierunek historia. No i oczywiście miałem zawsze hasło naczelne w mojej klasie wisiało, pamiętając o przeszłości, kształtujemy przyszłość. I tej dewizy ciągle się trzymam. Z grupą młodych ludzi założyliśmy coś takiego, co się nazywa do dzisiaj Towarzystwo Miłośników Rajgrodu. No i w tym towarzystwie zaczęliśmy od marca 1990 roku, podjęli tytuł Rajgrodzkie Echa, do dzisiaj bez przerwy od tamtego czasu wychodzą. Są jednym z najstarszych, prawda, lokalnych pism w regionie, łącznie regionalnych opowieści, historii, książek nawet popularno-naukowych wydaliśmy około 45. Pierwszą z moich książek, no to był album przygotowany dla papieża Jana Pawła II, który miał wizytę w Łomży w 1991 roku. Następną pozycją to był Rajgród Sanktuarium Maryjne, czyli historia Rajgrodu i parafii. Następna książka, która jest bardzo ceniona do tej pory i można powiedzieć, że to jest mała monografia Rajgrodu, to są opowieści i pieśni z Nadjegrzni, taki tytuł, którego jestem autorem. Plus dodatkowe sprawy, jak chociażby pieśni z tego regionu, wiersze, spotykane tutaj przyśpiewki ludowe, czy wręcz opowieści pisane miejscową gwarą rajgrodzką. Dobra, już wybieram. 8, 6, 2, 7, 2, 16. Zygmunt, przede wszystkim sprawa najnowszego numeru. Mamy dzisiaj już 13 września, prawda? Do 20 musimy pozbierać materiały. Oczywiście z racji przeniesienia tych kilku oddziałów do ciebie do szkoły będziesz materiał robił o świacie. Dobra, to jak coś, to jeszcze przedzwonię i wtedy konkretnie ustalimy. No to na razie, czołem bywaj. W przeszłości, zwłaszcza w XIX wieku, praktycznie po żadnych tutaj umocnieniach, po żadnych dworach nie ma już mowy. Góra popadała w ruinę, te zabudowania, które tutaj były, acz rozwijało się to, co było tak zwanym podgrodziem. Mieliśmy niedaleko na sąsiednim wzgórzu kościół, a tuż pod górą zamkową istniała drewniana bóżnica. Obok bóżnicy heder, nieco dalej mykwa.
Zaś po przeciwnej stronie zatoczki, tam właśnie w kierunku południowym, była najstarsza synagoga, również, prawda, nad jeziorem, na wyniesieniu, synagoga wzniesiona przez wyznawców mojżeszowych jeszcze w 1823 roku. Był moment w dziejach Rajgrodu, że nawet Żydów było więcej niż ludności polskiej. Zaś najwięcej w swych dziejach Rajgród liczył mieszkańców ponad 4000 i było to przed I wojną światową. Potem systematycznie liczba ludności spadała, spadała. Dzisiaj jest to niewielkie miasteczko w Podlaskiem, mające zaledwie 1700 mieszkańców. Znajdujemy się na byłym rajgrodzkim rynku i rzecz bardzo charakterystyczna, ciekawa, jak wiele rynków, w zasadzie wszystkie mają kształt jakiegoś czworoboku. Rynek w Rajgrodzie ma kształt trójkąta. Prawdopodobnie niewiele jest takich rynków w Europie. Wynika to stąd, że wyjeżdżając z grodu na Górze Zamkowej, na lewo jechało się na Litwę, na prawo jechało się na Mazowsze. No i właśnie do dzisiaj przez Rajgród przebiega trasa międzynarodowa łącząca właśnie Polskę z krajami bałtyckimi. Między innymi zaraz mamy przejście z Litwą. W zasadzie ta droga międzynarodowa jest zmorą miasteczek tych tutaj ościennych, również Rajgrodu, ponieważ przez Rajgród przemieszcza się tysiące tirów. Trudno sobie wyobrazić życie mieszkańców, których domy są praktycznie przy tej głównej trasie pobudowane, gdzie trudno tutaj mieszkać, żyć. Oczywiście dzisiaj jest to park miejski. Przed wojną rynek był zabrukowany, tu odbywały się targi, jarmarki, kilka dorocznych jarmarków. Tak było w XIX wieku, tak było w wieku XX do czasu II wojny światowej. W zasadzie wokół rynku nie było wysokiej zabudowy poza kilkoma piętrowymi kamienicami, bo właśnie budynki murowane nazywano kamienicami. No i po stronie tutaj zachodniej pierzei zostało jeszcze kilka kamieniczek piętrowych, gdzie chociażby do dzisiaj istniejące ganeczki, jakieś drzwi świadczą o tym, że były tu sklepiki. Sklepiki najczęściej prowadzone przez starozakonnych, którzy mieli jakieś sklepy z pieczywem, z materiałami żelaznymi, ktoś inny z naftą, ktoś inny sprzedawał gorzałkę.
Ktoś inny jeszcze jakiś tam, prawda, sklep, w którym można powiedzieć, można było kupić wszystko, mydło i powidło. Jesteśmy w takim fajnym miejscu, bo przecież jesteśmy w sumie w środku, w centrum Rajgrodu, prawda? Uprawiamy tutaj kilka gatunków drzew, no oczywiście wiśnie, krzewy różnego rodzaju owocowe, no i oczywiście cenię bardzo stare odmiany. I chociażby ta tak zwana grusza baba, którą sadził mój dziadek łącznie z moim ojcem, jest to drzewo kilkudziesięcioletnie, no przecież ono kapitalnie co roku rodzi. Czasami to jest po 5-6 skrzynek gruszek z tego jednego drzewa, prawda? Tutaj są, bo czuję już, o, zobacz. I to nie są największe, prawda? Są czasami im wyżej, tym lepsze, ale w tym roku ze względu na to, że były opady dość częste, zobacz, z takiej jednej gałęzi, Tomek, to jest wiadro gruszek ciężaru pewnie z 15 kg. Jedno z największych upamiętnień, jakie żeśmy dokonali jako Towarzystwo Miłośników Rajgrodu, postawiliśmy pomnik temuż królowi. Cokół jest bardzo symboliczny, prawda, bo no, nawiązuje do tego, co Kazimierz Wielki uczynił, a więc Polskę zastał drewniano, a zostawił murowano. A więc cokół jest z kamienia i z cegły. No oczywiście umieściliśmy już tablicę informującą o tym, że Rajgród w przeszłości wiele razy był miastem, ośrodkiem miejskim. A jesteśmy przed kamieniem, na którym umiejscowiona jest tablica poświęcona właśnie bitwie pod Rajgrodem, która stoczona została w okresie powstania listopadowego w 29 maja 1831 roku, kiedy to korpus wojsk polskich dowodzony przez generała Antoniego Gielguda zmierzał na pomoc powstaniu na Litwie, no i pod Rajgrodem stoczył pierwszą i zwycięską bitwę. To upamiętnienie dokonaliśmy w roku 2006 jako Towarzystwo Miłośników Rajgrodu. Niedawno zmarły John Gielgud, jeden, prawda, z brytyjskich wielkich, prawda, śpiewaków operowych, był właśnie też związany z osobą generała Antoniego Gielguda więzami krwi. Poruszanie się w terenie, który mi jest od dziecka znany, jest łatwe. Ja tu znam wszystko, ja tu znam wszystkich ludzi, tych starszych, z którymi często rozmawiam jak równy z równym, prawda? Niektórzy dziwią się, że mam tyle lat, a nie 80 czy 90, bo sięgam do sfer, które, prawda, są sprzed prawie wieku. Jedną z największych w regionie świątyń katolickich jest to kościół pod wezwaniem Narodzenia Najświętszej Maryi Panny, bardzo typowy neogotyk, noszący wszelkie znamiona gotyku. Chociażby same rozmiary tego kościoła mówią o jego wielkości. Te główne wieże na frontonie kościoła sięgają 56 metrów. Tak samo długość kościoła to jest mniej więcej 50 metrów i 30 metrów w nawie poprzecznej, czyli w transepcie. Kościół został zbudowany dokładnie 100 lat temu, a więc w latach 1906-1912, staraniem oczywiście tysięcy ówczesnych parafian i proboszcza miejscowego Henryka Tyszki.
W okresie okupacji sowieckiej i potem niemieckiej bardzo ucierpiał, zwłaszcza gdy Niemcy wycofywali się z tego terenu. Dwie wielkie wieże na frontonie kościoła zostały zrujnowane, wysadzone w powietrze. Dopiero w latach 1987-88 przez księdza Gackiego zostały odbudowane. Pod chórem w rajgrodzkim kościele mamy dwa upamiętnienia. Jedną z nich jest tablica upamiętniająca akcję Burza i bitwę na Grzędach stoczoną przez partyzantów w 1944 roku. I rzecz bardzo ciekawa, tablica ta została odsłonięta staraniem księdza Kossakowskiego, byłego adiutanta Mścisława, w roku 1977. Byłem na tej uroczystości, pamiętam jak akowcy, był to czas, kiedy właśnie akowcy zakładali biało-czerwone opaski tu w kruchcie, w samym kościele albo tuż przed kościołem. Obecnie kościół jest bardzo pięknie zadbany staraniem miejscowego proboszcza, staraniem, prawda, ludzi, którzy o tym wszystkim dbają, mają pieczę. Zaś w obrazie głównym mamy obraz Matki Bożej Rajgrodzkiej, z którym to z tradycją piękna legenda o pochodzeniu tego obrazu. Druga z tablic, upamiętnienie byłego proboszcza rajgrodzkiego, księdza Józefa Radwańskiego, który to w okresie międzywojennym był proboszczem w Rajgrodzie, również wielkim działaczem społecznym. Między innymi jemu zawdzięczamy budowę szkoły, jemu zawdzięczamy rozwój harcerstwa na tym terenie, organizacji parafialnych. I on to jako konspirator wdał się od samego początku w okresie sowieckim w konspirację, został przez NKWD aresztowany, był więźniem w Mińsku, no i niestety do parafii nie powrócił. Gdzieś na wschodzie został zamordowany. W roku 1988 stałem się inwalidą pierwszej grupy z tytułu utraty wzroku. Ja mam poczucie światła, widzę jakieś tam pewne, prawda, mgliste kształty, jakieś tam, prawda, blaski i cienie, ale nie potrafię przecież już czytać samodzielnie ani samodzielnie chodzić, bo jest to nawet niebezpieczne dla mnie i innych osób. Poszedłem na rentę inwalidzką jako młody człowiek, 29 lat, co miałem robić, prawda? Wówczas wzrok mój powoli siadał. Mnie zamknęło to pewną sferę mojej działalności, jaką była moja wielka miłość i pasja, którą było malarstwo i rzeźba. Przecież ja startowałem na Akademię Sztuk Pięknych. No i ten ogród w pewien sposób się zamknął, ale ogród ma często wiele furtek. Zamknęła się jedna, ja otwieram sobie inną.
Podstawowym moim warsztatem, tym technicznym warsztatem mojej pracy jako redaktora Rajgrodzkich Ech są w zasadzie komputer głośno mówiący z programem udźwiękawiającym, dyktafon elektroniczny, no i plus oczywiście aparat fotograficzny. Często robię zdjęcia, które są często zdjęciami bardzo udanymi. Często też jest tak, że piszemy coś wspólnie, prawda? Ktoś coś przygotowuje, a jeżeli w wersji elektronicznej mi prześle, ja potrafię to za pomocą komputera, czyli programu udźwiękawiającego odczytać. Jak się rodzi artykuł? No oczywiście jest jakiś pomysł, coś jest nagrane na dyktafon, ale wymaga to albo doczytania, dokompletowania jakiejś wiedzy. Wówczas proszę córkę o przeczytanie, najczęściej robi to Joanna, która mi coś czyta. Ja o szczególne jakieś fragmenty nagrywam. No oczywiście, że ja sam piszę na klawiaturze, na komputerze i potrafię zrobić korektę tego tekstu, potrafię, prawda, nagrać to na nośnik, dać dla kolegi, który zrobi profesjonalną korektę. Osoba niepełnosprawna, osoba prawie że ociemniała, potrafi na komputerze bardzo wiele zrobić, prawie wszystko. Asia, weź tę książkę. W sumie otwórz ją tam na stronie dotyczącej bitwy pod Rajgrodem właśnie z 1794.
Co?
Dobrze, indeks nazwisk jest, tak?
No.
Znajdź mi po prostu Więckowski. Albo Dorf, pułkownik Antoni Dorf.
Więckowski 106, 109.
Dobrze, zaczekaj, ja to zapiszę sobie na dyktafon. Więckowski 106, 109. I teraz pułkownika Dorfa jeszcze znajdź. Strony 107, 108 ze Skałkowskiego insurekcji. Dobra, możesz tę pozycję zamknąć, bo to już mi wystarczy na ten etap. Teraz przejdziemy do gazety. W ostatniej naszej gazecie zobacz, na czym skończyliśmy te sprawy połowiackie. Dobrze, potwierdzasz to. To daj gazetę, a teraz przejrzymy te biogramy. Czyli tu jest Popowo, Brzozówka i chyba Bargłów. Dobra, przeczytaj mi poszczególne te osoby, które tutaj mamy w tych biogramach.
Kiersztynowski Bronisław.
Dalej.
Łukawski Wiktor.
Mhm.
Szeląg Stanisław.
Są zdjęcia? Czy to są zdjęcia ksero, czy fotokopie?
Ksero.
Zdjęcia ksero.
Mhm.
No to do publikacji troszkę za słabe, będziemy musieli do niej.
Nie, dobra jakoś w miarę jest.
Dobrze, czekaj, ja tylko w swoim jeszcze komputerze gadającym zobaczę, co ja mam aktualnie na tapecie tutaj, czy on mi się dobrze otworzył.
Lewy przycisk myszy.
Dobra, teraz zamknę te swoje tutaj.
Alt F4, Alt F4. Lewy przycisk myszy.
Dobra.
Okno dialogowe stan wstrzymana. Enter.
Dobrze. Pojedziemy teraz właśnie do tej wsi, gdzie jesteśmy umówieni z tym jednym starszym panem, który tak pięknie opowiada o tych czasach wojennych. Ja jestem radnym Rady Miejskiej w Rajgrodzie. Zawdzięczam to oczywiście mieszkańcom Rajgrodu, którzy mnie wybierają. Staram się wykonywać wszystko, jak umiem najlepiej. Nie jest to takie łatwe. Każdy, kto wchodzi do Rady Miejskiej, wydaje się, że to jest worek z milionami złotych, które można dowolnie podzielić, a okazuje się, że jest wręcz odwrotnie. Że w każdej dziedzinie na coś tam brakuje, gdzieś ująć to trzeba dołożyć, a czasami nie ma z czego dołożyć. Bardzo wiele zawdzięczam rodzinie. Przede wszystkim moja żona Irena, która od początku mi wiele pomagała. No i córki, które mi zawsze pomagały w redagowaniu Rajgrodzkich Ech, które służyły mnie za przewodnika, za lektora. Mam dobry kontakt z urzędnikami Rady Miejskiej, którzy wiedzą, że dla mnie trzeba przesłać w wersji elektronicznej, a mi komputer już to przeczyta. Ja bardzo cenię kolegów radnych, zwłaszcza starszych radnych, którzy wiedzą, jak się zachować, którzy wiedzą, w którym momencie ja potrzebuję pewnej, dyskretnej pomocy. No i dzięki temu chyba sobie nieźle radzę i funkcjonuję. Ja potrafię takie sprawy wyczuć, jak na tym drzewie. Tu znalazłem po prostu jeden owoc, który pierwszy zaczął być. I widzisz tutaj taki dorosły, o, widzisz, rośnie? Trafiam do niego idealnie zawsze. W moim życiu wielką wartością jest wiara, prawda? I wiara kształtuje moje postępowanie. Mam wielu przyjaciół nie tylko wśród miejscowych katolików, chrześcijan czy Żydów, którzy dawniej tu mieszkali, których potomkowie przyjeżdżają. Mam z nimi bardzo dobre relacje. Ja umiem rozmawiać z każdym człowiekiem i każdego człowieka szanuję. Moim ideałem jest przecież Jan Paweł II, który nie negował, nie przekreślał żadnego człowieka. Zobacz, czemu on mnie atakuje.
No.
Popisuje się ty, typowo. Nie rusz. Tomek, musisz stać tutaj chyba w wejściu.
W prawo jest wejście.
W wejściu, nie?
Już metr masz.
Mhm. Dobra.
Oj, proszę, proszę. Nic się nie stało.
A, bo reflektor miałeś, tak?
Nie zabolało się? Czy nic?
Nie, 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 nie. Tylko...
Przepraszam.
Ale ci nie zepsułem nic? Nic. Dobra. Czyli to zamykamy, tak?